Cześć, z tej strony Heniol. Dzisiaj pokażę Wam telefon Nokia Lumia 800 z systemem operacyjnym Windows Phone 7,5 Mango. W tej chwili zobaczycie na ekranie specyfikację tego smartfona. Nie jest ona może zbyt powalająca na obecne standardy, ale potem zobaczycie, że tak naprawdę nie warto się nią sugerować, bo system Windows Phone 7,5 jest naprawdę niesamowicie zoptymalizowany. Ekran ma przekątną 3,7 cala i został wykonany w technologii AMOLED, dzięki czemu kolory, chociaż czasami nieco przejaskrawione, wyglądają naprawdę bardzo ładnie, a czerń jest naprawdę bardzo czarna. Rozdzielczość to 800 na 480 i nie jest to mocna strona tego ekranu, po prostu bardzo często widać piksele. Nokia zastosowała tutaj także swój autorski system, czyli Clear Black Display, który w rewelacyjny sposób pomaga nam oglądać treści na ekranie smartfona, gdy przebywamy w bardzo mocno nasłonecznionym miejscu. Za ekran plus dla Nokii. Obudowa jest wykonana z jednego kawałka plastiku, ale jest to bardzo dobrej jakości plastik. Wraz z ekranem, który jest pokryty szkłem Gorilla Glass, całość stanowi naprawdę niesamowicie ładną i wytrzymałą konstrukcję. Po prawej stronie telefonu widzicie cztery przyciski, dwa przyciski od głośności i multimediów, przycisk od blokady ekranu oraz przycisk od kamery i aparatu, dzięki któremu możemy włączyć aplikację aparatu z każdego miejsca w systemie oraz w wygodny sposób robić zdjęcia. U góry znajduje się złącze słuchawkowe 3,5 mm, slot na kartę microSIM i złącze USB. Z tyłu telefonu znajduje się aparat 8 megapikseli z optyką Carl Zeiss, wsparty dwiema lampami LED. Aparat ma funkcję nagrywania filmów w 720p w 30 klatkach na sekundę i filmy naprawdę wychodzą bardzo dobre. Kamera bardzo szybko łapie ostrość, gdy zmieniamy nagrywany obiekt. Jeśli chodzi o zdjęcia, to one także są bardzo w porządku. Jedyny problem zauważyłem, gdy kadr jest bardzo słabo oświetlony, to wtedy te dwie lampy LED po prostu nie wystarczają. Tutaj zobaczycie menu aparatu, które ma dość dużo opcji. Teraz możecie zobaczyć, jak wygląda menu telefonu. Jak widać, ono złożone jest z kilkunastu kwadratów, które możemy dowolnie przestawiać i one również pełnią funkcję powiadomień systemowych. Na przykład na ikonie Gmail, gdy mamy jednego nieodczytanego maila, pojawi się liczba 1, a niektóre z nich, z tych kwadratów, są animowane. Na przykład ikona kontakty, gdybym dodał konto Facebook do synchronizacji z systemem, tam przewijałyby się w bardzo fajny sposób zdjęcia znajomych.
System poza zmianą tapety na blokadzie ekranu nie ma dużych możliwości zmiany wyglądu, bo jak widać możemy zmienić tylko tło systemu oraz kolor kwadratów. Jak już wiecie, telefon nie posiada dwurdzeniowego procesora oraz nie posiada zbyt wydajnego układu graficznego, ale teraz zobaczycie, jak bardzo płynnie działa cały interfejs. Popatrzcie tylko, jak szybko można przewijać całe menu oraz listę aplikacji. Rzeczą kluczową w obecnej generacji smartfonów jest przeglądarka internetowa i tutaj nie ma żadnych problemów. Aplikacja, jak widać, działa bardzo szybko. Nie ma ona wsparcia dla obsługi Adobe Flash, ale jak wiadomo, jest to technologia już prawie martwa na telefonach komórkowych. Jest wsparcie dla HTML5 oraz można używać różnych kart i opcji jest naprawdę sporo. Marketplace to miejsce, gdzie możecie kupować aplikacje. Wybór jest jeszcze na razie bardzo mały, zwłaszcza jeśli chodzi o gry. Cechami szczególnymi tego sklepu jest to, że aplikację możecie wypróbować, zanim ją kupicie, co jest dużym udogodnieniem dla użytkownika, oraz ceny są podane w złotówkach. Nokia wsparła system Windows Phone 7,5 własnymi aplikacjami, które dostajemy już na starcie telefonu. Są to Nokia Mapy, Nokia Muzyka i Nokia Nawigacja. Nokia Mapy jest to odpowiednik dla Google Maps i Google Earth z kilkoma opcjami, jeśli chodzi o wygląd tego, co widzimy na mapie. Możemy oglądać zdjęcia satelitarne lub widok ulic. Drugą aplikacją jest Nokia Muzyka. Jest to połączenie kilku aplikacji, wszystkie związane oczywiście z muzyką. Po pierwsze, możemy tej aplikacji używać jako odtwarzacz muzyczny dla własnej kolekcji. Możemy korzystać z radia internetowego, które ma naprawdę bardzo duży wybór i jest to naprawdę bardzo fajna cecha, jeśli chodzi o tą aplikację. Ostatnim rozwiązaniem, które spotkamy w tej aplikacji, jest sklep muzyczny Nokii, gdzie jest dość duży wybór piosenek i oczywiście ceny są podane w złotówkach, więc jeśli kogoś interesuje jakaś piosenka, to bez problemu ze smartfona możemy kupić jakąś piosenkę. Bardzo przyzwoity odpowiednik iTunes. Ostatnią aplikacją, którą dodała Nokia, jest Nokia Nawigacja lub Nokia Drive. Jest to w pełni działający GPS z mapami na całym świecie. Interfejs jest bardzo szybki i bardzo prosty w obsłudze. Aplikacja bardzo szybko łapie zasięg GPS. Jedyną jej wadą jest to, że na razie trzeba mieć zasięg 3G lub korzystać z sieci Wi-Fi. Nokia obiecuje, że zmieni się to w kolejnych update'ach. Ostatnią bardzo fajną cechą tego systemu jest w pełni działający pakiet Microsoft Office, gdzie możemy otwierać pliki z tego pakietu, troszkę je edytować i korzystać z różnych usług sieciowych, w których możemy przechowywać pliki. Podsumowując, telefon Nokia Lumia 800 jest naprawdę bardzo udanym produktem.
Pomimo kilku wad, na przykład tego, że bateria nie pozwala na dłuższą pracę niż jeden dzień lub nie ma możliwości rozszerzenia pamięci kartą microSD lub kartą SD, to pozostałe części telefonu i wraz z systemem operacyjnym sprawiają naprawdę bardzo dobre wrażenie. System działa bardzo płynnie, nie ma żadnych zacięć ani żadnego tego typu problemów. Telefon został wykonany naprawdę w sposób rewelacyjny, design jest piękny, więc jeśli miałbym go Wam polecić, naprawdę szczerze polecam, zwłaszcza że możecie go kupić w cenie dużo tańszej niż na przykład niektóre topowe smartfony z Androidem lub iPhone'a 4S. Dzięki za oglądanie i pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco z wszystkimi filmami, które pojawią się w przyszłości. Dzięki jeszcze raz i do usłyszenia.